Witam wszystkich kibiców gdańskiego Trefla. Chciałbym się z Wami podzielić pewnym pomysłem, przemyśleniami, które mam właśnie teraz. Otóż, jak wiecie, pierwszy rok w roli pierwszego trenera, mój debiut, był czymś w rodzaju powrotu na boisko, bo emocje, które poczułem, były bardzo, bardzo podobne, adrenalina podobna. To, co się działo przy linii, myślę, że w jakimś sensie pokazywało też, jak bardzo brakuje mi boiska. Sezon skończył się dużo, dużo wcześniej. Nie wiemy, kiedy wystartuje następny, ale spokojnie myślę, że to będzie jakieś 4 miesiące. I myślę, że to jest idealny czas, abym wznowił po prostu swoją przygodę siatkarską i wrócił na boisko. Chciałbym łączyć te dwie funkcje, pierwszego trenera i zawodnika. Plecy w ostatnim roku pokazywały, że mają się bardzo dobrze, dlatego stwierdziłem, że wykorzystam te 4 miesiące na dobry trening, przede wszystkim zgubienia kilku kilogramów i wracam na boisko. Cześć!